W tej sytuacji nie da się tak mieszkać.
Co, wychodzimy, bo nie porozmawiamy w domu.
Jakieś robactwo chodzi, jeszcze trochę, no szczury będą po klatce latać.
Ja odmawiam komentarza w tej sprawie. Dużo rzeczy, o które pan pyta, ja komentuję i się
No, człowiek zapewne chory i.
A co się dzieje dokładnie, jakby pani opisały?
No już karaluchy się znowu pokazują.
To się...
Jak wchodzi, to niemiły zapach jest.
Otwo, otwo, jak, jak otwiera drzwi, to jak, jak ja bym sobie śmietnik otworzyła.
Już go raz y, wynosili tutaj mu to on na nowo nazbierał tyle
No nie idzie.
No.
samo śmieci, co miał.
Ja powiem szczerze, ja tu mieszkam rok, ale tu jest taki smród, że to po prostu się nie da.
No.
Jak, jak wychodzimy na, na, na korytarz, a otworzy drzwi, to jest, to jest masakra.
Mhm.
No.
I mówicie, że już robaki zaczęły chodzić, tak?
No już był rok wcześniej, właśnie w tamtym roku też się pokazywały, my to głosili, ale oni z tym nic nie robią.
Dwa lata temu to, dwa lata temu mu posprzątali, no to opieka społeczna była tutaj, też ta
Mhm.
Ale to nikogo nie wpuszczą.
pani już była, to już była ta pani tu, ale on teraz jest na emeryturze już, to ona powiedziała, jeżeli jeszcze raz będzie takie coś robić, to mu potrącą z, z emerytury, tak? No i co zrobił znowu ponownie?
Jest to samo.
Znowu to samo.
No.
I co? I nie ma, nic nie robią z tym.
Mhm. A pro, proszę, bo...
My to, my to już kilkakrotnie głosili właśnie do N T B S-u, N T B S tu do gminy, no ale...
No, no.
A...
Fekalia mi do, centralnie mi tu do klatki ściekowej wylewał. Okna nie szło otworzyć, bo smród.
No.
No to tu się żyć nie da.
No tu nie idzie drzwi otworzyć, ale tu nie idzie drzwi otworzyć, jak, jak się wyjdzie, a on wychodzi, to to jest masakra.
No, no. No.
No. Myśmy, myśmy się odezwali do ciebie właśnie,
Ja jak, jak, jak...
No.
żeby żeś nam pomógł, no bo to ja, ja mam dzieci, ja się boję o zdrowie dzieci, bo to jest masakra, ten smród, a jeszcze mam klatkę wentylacyjną razem z nim.
Mhm, mhm, rozumiem, rozumiem.
No.
A, bo pani mieszka nad... Na,
A on ma no tyle przejścia, co on wchodzi do domu i słychać, jak on chodzi po puszkach.
Mm, tak.
Dobrze, a proszę mi powiedzieć, kiedy było to sprzątane?
Trzy lata temu, może dwa i pół, może tak koło tego.
No, no, no. Ja wtedy miałam od południa do pracy, to właśnie wynosili tu wszystko, nie?
No.
I poubierali, no to wszystko z
Mhm.
No przecież te chłopcy, co to wynosili, to też wymiotywali.
tych...
No.
Wszystko ciekło z tego.
Ja kiedyś przychodziłam, jak on wchodził, miał tyle drzwi uchylone i wchodził do domu. Ścieżka, i no tak zdążyłam zerknąć, jak, jak wchodził. Ścieżka pełen, no, puszki z piwa.
Puszki.
A, mu- a próbowaliście z nim rozmawiać?
Ale to nie dociera do niego, on tak jak jakby nie, nie do niego było.
On nam kiedyś powiedział, że on to wynosi, ale o, zamiast wnosić, to on wnosi do domu nazad.
On zamiast wynosić do, do, do śmietnika, to to sprowadza z powrotem do domu.
Mhm.
No.
I czasami już nie wchodzi tam, żebyśmy nie widzieli, i dochodzi tu.
Mhm.
Na miasteczku wszyscy widzą wszystkie śmietniki. On dziennie ze dwa, trzy razy wszystkie śmietniki obleci.
Ja.
No.
No to...
I my, my, my jesteśmy czasami w domu, jak wyjdziemy na korytarz, no bo to sąsiadka pali na korytarzu, ja nie palę.
No.
Mhm.
I tak wyjdę do sąsiadki, no to już było, to już jest czuć i to człowiek wie, kiedy on wchodzi, a kiedy wychodzi. To my nie musimy na zegarek patrzeć, o który on ten i no po, po smrodzie.
No. I wtedy ten, my siedzieliśmy tu na klatce z tam sąsiadem i ten, no to ja gadam sobie tak, no niemiły zapach, no a on był tak pijany, że nie zamknął drzwi, to ja zdążyłam porobić zdjęcia, bo ino tak rękę wsadziłam tam, no i robiliśmy zdjęcia, żeby to zaś mieć
Mhm.
No.
na nowy zgłoszenie.
No.
Mhm. Dobrze.
No jak oni, no, jak, jak on będzie robił tak, jak robi, no to, to będzie, nie będzie coraz to lepiej, no będzie coraz to gorzej.
Coraz gorzej, no. Z osiedla się go pozbyli, teraz się śmieją.
No.
I co, a tu...
Ja tu, ja tu mieszkam rok, no ale jak ja widzę, co tutaj są tu wyprawia, to to jest... On czasami na
No.
To po co?
Tarnowskie Góry jedzie i on z Tarnowskich Gór przyjeżdża tym, ze, ze śmieciami.
Ze, ze śmieciami przywozi z Tarnowskich Gór nawet tutaj.
No tak, tak, tak.
A kiedy była policja z mopsem?
Eee, Jak my zaczęli głosić znowu, że nazbierał tych śmieci, no. No to była tu pani Irena jeszcze, ale teraz poszła na emeryturę, bo ona mówiła mu, że jeszcze raz tak zrobi, że nazbiera ten.
To z emerytury mu to ściągną, no.
No, no ale dalej robi swoje.
Poza tym czyszczenie.
No. Basia, ale...
Znaczy, bo to jest chyba choroba taka, z tego co wiem.
To jest choroba, no ja wiem, że to jest choroba.
Je, je, jest, jest coś takiego, że choroba, zbieractwo to się jakoś tam nazywa.
Tak, tak, tak.
No ale to by powinni dać takiego człowieka gdzieś dalej, a nie gdzie są dzieci.
Ale to już nie chodzi o to, pozbyli się... No, pozbyli się go z osiedla i no, wciśli niego. Ponoć prawdopodobnie dostał na Bibieli mieszkanie, ale on się na to nie, na to mieszkanie nie zgodził.
No, no bo, bo to jest dojazd autobusem, no.
Tylko go tu wciśli.
Bo to jest dojazd autobusem, jakby chciał cokolwiek chciał przywieźć czy coś, no to jest...
No.
No to by musiał dojeżdżać, no.
Mhm.
No.
No dokładnie, no, no, tam by nie miał takiego punktu zaczepienia, żeby iść tu na śmietnik, czy tam, czy tam, nie? No.
Czy słyszał pan o takim problemie?
Ale to nie jest sprawa do, do poruszania publicznie. Ja odmawiam komentarza w tej sprawie. Dużo rzeczy, o które pan pyta, ja komentuję i się tego, ale tu, tu to jest zbyt delikatna sprawa, żeby coś takiego.
On, ale... Delikatna sprawa, ale czy miasto planuje coś zrobić, bo mieszkanka mi przesłała zdjęcia, że tam już karaluchy zaczynają chodzić, ona ma dzieci i martwi się o swoje dzieci.
Bez komentarza.
Ja, ja mam pytanie odnośnie jednego z mieszkańców, który został swego czasu eksmitowany z osiedla. Został eksmitowany z osiedla, ponieważ znosił śmieci do mieszkania. To był dosyć duży problem. I teraz ten pro... i został eksmitowany na miasteczko, na ulicę Gałczyńskiego. I teraz ten problem wrócił na ulicę Gałczyńskiego. Ja wiem, że pan radny swego czasu w tej sprawie interweniował u burmistrza Nowaka. Jakby się pan radny do tego odniósł?
Tak jest, interweniowałem, no nie można operować nazwiskami, ale myślę, że większość mieszkańców osiedla wie, o kogo chodzi. No człowiek zapewne chory i nie szło mu pomóc w inny sposób, jak, jak lekkie odosobnienie od śmieci. Po prostu od śmieci. To jest przykre, że tak można trzeba powiedzieć, ale ja proponowałem, żeby Dać mu mieszkanie w Bibieli, gdzie mieliśmy swego czasu takie odosobnione. I tam myślę, że ten człowiek może z tego nałogu zbieractwa, bo to jest choroba. No nie wiem, czy jest leczona, czy nie leczona, ale no szkodzi siebie i sąsiadom. No, to było najlepsze rozwiązanie. No, burmistrz Nowa wybrał inne rozwiązanie, zaproponował lokalizację na Starym Miasteczku, no, wokół, wokół innych, tak jest, wokół innych mieszkańców.
Na rynku, tuż przy urzędzie.
No i ten problem się tylko przeniósł osiedle w rejon rynku i, i tyle.
Problem pozostał. A proszę mi powiedzieć, a y, dlaczego pan radny proponował, aby ten pan był przeniesiony na Bibiele? A czemu akurat tam? Co by to pomogło?
Oglądałem kiedyś program w telewizji właśnie w takim temacie dokładnie ludzie, którzy zbierają niepotrzebne rzeczy, śmieci, magazynują. Tych ludzi nie da się praktycznie z tego wyleczyć. I proponowałem przenieść go w te miejsce, gdzie nie ma co zbierać, gdzie nie ma śmietników, gdzie nie ma po prostu sklepów. Po prostu byłby pozbawiony <laughs> możliwości tego zbierania i możliwe, że byłaby to terapia, która pozwoliłaby mu ten nałóg porzucić. Burmistrz decydował, no jest to w kompetencja burmistrza, przyznawanie mieszkań socjalnych. Skorzystał ze swojego prawa, no przeniósł go w rejon rynku, no i niestety problem pozostał.